Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Jak już zapewne wiecie, tydzień temu w Muzeum Zabawek i Zabawy w Kielcach odbył się drugi zlot LegoTuberów. Ja postanowiłem, że nakręcę takiego zakulisowego vloga klockowo-podróżniczego, aby pokazać Wam, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj mamy piątek, siedemnastego września, jest godzina jedenasta trzydzieści. Ja właśnie skończyłem nagrywanie ostatniego odcinka z budowy domu Olafa i co ciekawe, muszę teraz całość rozmontować, ponieważ makieta jedzie ze mną do Kielc na drugi zlot legotuberów, a raczej z nami, bo w całej kieleckiej wyprawie towarzyszyć mi będzie Maciek z kanału Maciek i Klocki, który jest już we Wrocławiu i zapewne za chwilę wpadnie do mojego mieszkania, także ja się biorę za rozbiórkę i widzimy się za chwilę. Makieta jest już rozmontowana i przygotowana do wyjazdu. Tak jak widzicie, nie ściągałem wszystkiego z fundamentów, ponieważ podstawa budynku oraz ściany całkiem dobrze się trzymają i powinny przetrwać jazdę do Kielc. Pozostałe elementy spakowałem do woreczków i teraz wystarczy to tylko zanieść do samochodu.
Okej, całość jest już spakowana i na szczęście nie zajęło to za dużo miejsca. Teraz musimy tylko spakować pozostałe nasze rzeczy i ruszamy w trasę.
Tak jest.
Już w Kielcach zajęło nam to sześć i pół godziny, zanim tu dojechaliśmy, no ale na trasie było sporo ruchu, plus padał deszcz. Zostawiliśmy już swoje rzeczy w hotelu i wybraliśmy się na taki szybki spacer po, po Kielcach. No i jesteśmy w miejscu, gdzie jutro będzie zlot. Tutaj macie Muzeum Zabawy, a tu jest Maciej. Także teraz idziemy szybko coś zjeść i widzimy się jutro.
Dobra, jeszcze nie widzimy się jutro, bo pokażę Wam małe zakulisowe smaczki. Siedzę właśnie i zgrywam ostatnie zdjęcia z budowy makiety Olafa. Muszę troszeczkę zarwać nockę i to wszystko pomontować. Także ja się biorę za robotę i teraz już naprawdę widzimy się jutro. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy już sobotę. Tak jak widzicie, my powoli przygotowujemy się już do zlotu. Maciek pojechał jeszcze do Kieleckiego Radia na szybki wywiad. Ja natomiast za chwilę pakuję się do auta i jadę na dworzec odebrać Jaskra. Jesteśmy już pod muzeum. Czekają nas teraz intensywne trzy godziny, ponieważ musimy zmontować makiety i modele, które przywieźliśmy ze sobą. Jaskeir ma w tym sporo doświadczenia, którego nabył podczas przeróżnych wystaw, ale dla mnie będzie to pierwszy raz, dlatego mam nadzieję, że ze wszystkim się wyrobię. Makiety są już na swoich miejscach i muszę przyznać, że w gablotach w towarzystwie muzealnych eksponatów prezentują się naprawdę super. Ja oprócz domu Olafa przywiozłem też małą makietę przedstawiającą przejazd husarii, którą ustawiliśmy obok fenomenalnego mecha P Z L Śmiałego zbudowanego przez Jaskra. Natomiast prawdziwą gratką dla przybyłych uczestników zlotu był puchar za zwycięstwo w pierwszej polskiej edycji LEGO Masters przywieziony przez Rafała. Obok pucharu postawiliśmy demona z uniwersum Warhammera, którego zbudował Jaskeir, a w kolejnej gablotce położyliśmy obok siebie kilka mniejszych modeli i makiet. Znalazł się tutaj między innymi samochód GoPro zbudowany przeze mnie oraz scenki z życia minifigów przywiezione przez Jaskra. Znalazło się też miejsce na figurki oraz pojazdy z uniwersum Warhammera. W opisie pod filmem podrzucę Wam linki do wszystkich prac, tak abyście mogli na spokojnie sobie obejrzeć każdą z nich.
I jako że z układaniem makiet na szczęście się wyrobiliśmy, to o godzinie dwunastej zero zero przyszedł czas na rozpoczęcie zlotu. Całość zaczęła się od półtora godzinnej sesji pytań do zaproszonych gości, a byli nimi Asia Krysztoforska, uczestniczka pierwszej polskiej edycji LEGO Masters, a do tego najpopularniejsza klockowa tiktokerka w Polsce, znana też jako Ciocia Lego, Rafał z kanału Bricks by Raf, czyli zwycięzca pierwszej polskiej edycji LEGO Masters, Pudi Ninja, najpopularniejszy twórca młodego pokolenia na polskim LegoTubie, Maciek z kanału Maciek i Klocki, czyli największy polskojęzyczny klockowy recenzent, Jaskeir, członek stowarzyszenia Zbudujmy To, jeden z najlepszych polskich mocerów. No i do tego jakże szanownego grona dokoptowali jeszcze skromnego mocera i LegoTubera, który właśnie ma przyjemność teraz do Was mówić. Postanowiłem, że nie będę nagrywał przebiegu całego zlotu, ponieważ e, widziałem, że w profesjonalny sposób zajmie się tym JeyKay i to właśnie urywki z jego vloga macie teraz okazję zobaczyć. Po więcej zapraszam Was na jego kanał, bo zrobił naprawdę fenomenalną robotę, dzięki czemu będziecie mogli zobaczyć przebieg całej pierwszej części zlotu. A oprócz niego swoje vlogi z całego wydarzenia przygotowali Mistico Panda, Mount Brick, Duduś Maślanka, Po prostu Klocki, Abakus Brick, Franix, Legolans oraz Klocki na Maksa, któremu przy okazji chciałbym bardzo mocno podziękować za super zdjęcia. Linki do wszystkich tych kanałów znajdziecie w opisie pod filmem. Relację ze zlotu przygotował również portal afus kropka p l, na którego serdecznie Was zapraszam. A po panelu dyskusyjnym przyszła pora na chyba najbardziej wyczekiwaną część, czyli spotkania oko w oko z zaproszonymi gośćmi. Każdy z nas otrzymał swoje własne stanowisko, do którego można było podejść, chwilę porozmawiać, przybić piątkę, zrobić sobie zdjęcie oraz otrzymać autograf. To był mój pierwszy raz w takiej roli i najbardziej podobał mi się fakt, że mogłem porozmawiać o klockach z tak dużą ilością legomaniaków. Cały zlot zakończył się około godziny szesnastej trzydzieści. Początkowo chciałem jeszcze nagrać Wam jakiś materiał po zlocie, ale cała nasza szóstka była na tyle głodna, że szybko poszliśmy do pobliskiej pizzerii coś wszamać. Potem niestety przyszedł czas na pożegnanie, ale na pewno jeszcze zobaczymy się w tak fantastycznym składzie. Całe wydarzenie co prawda zakończyło się w sobotę, ale razem z Maćkiem zostaliśmy do niedzieli, ponieważ nasza kielecka przygoda miała jeszcze jedną odsłonę. W niedzielę z rana wsiedliśmy w samochód i podjechaliśmy na kielecki dworzec P K P, aby odebrać moją żonę i udaliśmy się w stronę pobliskiego Świętokrzyskiego Parku Narodowego. W planach mieliśmy zdobycie Łysicy, która jest jednym z dwudziestu ośmiu szczytów zaliczających się do Korony Gór Polski, a jako że razem z moją żoną chcemy zdobyć wszystkie te szczyty, to nie mogliśmy się oprzeć pokusie, aby przy okazji wizyty w Kielcach wybrać się właśnie na Łysicę.
Po szybkim, intensywnym spacerku Łysica została zdobyta. Chwilę odpoczęliśmy, porobiliśmy zdjęcia, przybiliśmy pieczątki i zaczęliśmy schodzić w stronę parkingu. Teraz czeka nas już tylko droga powrotna do Wrocławia i mieliśmy nadzieję, że potrwa krócej niż ta piątkowa przeprawa do Kielc. No i na koniec oczywiście przyszła pora na podsumowanie. Całe wydarzenie uważam za mega udane i z tego co wiem, to tą opinię poleca zdecydowana większość osób, która przyjechała na zlot i z którymi udało mi się zamienić parę słów. Łącznie było nas tam ponad dwieście legomaniaków, co pozytywnie zaskoczyło zarówno muzeum, jak i nas, chociaż wiem, że Maciek obstawiał właśnie taką liczbę legomaniaków. Muzeum Zabawek i Zabawy w Kielcach przygotowało wszystko fenomenalnie, za co bardzo, bardzo wszyscy dziękujemy. Żałujemy tylko, że przez pogodę nie udało się całości zorganizować na dziedzińcu, tak jak wstępnie planowaliśmy, ale niestety niektórych rzeczy nie przeskoczymy. Chciałbym też podziękować Asi, Rafałowi, Pudiemu, Jaskrowi i Maćkowi za wspólnie spędzony czas, pogaduchy i śmieszkowanie i mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się znowu. Podziękowania należą się też Kubie z kanału Medieval Brick oraz Maxowi z kanału Klocki na Maxa za pomoc przy montażu makiet. Dzięki Wam udało się wszystko ogarnąć zdecydowanie szybciej. No i oczywiście chciałbym też podziękować wszystkim tym, którzy przybyli na zlot i z którymi miałem okazję porozmawiać, przybić piątkę i zrobić sobie zdjęcie. Mam nadzieję, że będzie jeszcze niejedna okazja spotkać się z wami po raz kolejny. Wy natomiast dajcie znać w komentarzach, jak podobał się wam taki vlog, co sądzicie o tego typu zlotach i czy chcielibyście pojechać na kolejny. Ja na koniec jak zawsze dziękuję za wszystkie suby, lajki oraz komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku.